Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj siedzę w garażu, bo bardzo zimno, nawet sobie w piecu rozpaliłem. Stelaż już powstaje. Stabilnie wszystko się trzyma, to jeszcze nie jest skręcane śrubkami. Tu jeszcze sobie obspawam, żeby było jeszcze mocniejsze. Przedłużyłem tutaj mocowanie rejestracji, bo tutaj zgubią mi się kierunkowskazy, a wszystko musi być ładnie widoczne. I dzisiaj też na pewno wymienię koła, ponieważ te moje czarne, ładne z drobinkami brokatu za bardzo przyciągają uwagę i wyglądają na drogie, a jeden z widzów zwrócił mi uwagę, który był już tam w podróży, w tamtych rejonach, gdzie się wybieram, żebym założył sobie te seryjne akcesoryjne. Jest to bardzo cenna wskazówka, za co dziękuję. Motocykl nie będzie zwracał tak na siebie uwagi i nie będzie wyglądał na drogi. Ale jakbym miał na nim pokrowiec i leżał przy namiocie i wystawałyby tylko koła, no to odebrać można byłoby to, że nie wiadomo, co pod tym pokrowcem jest. A może dzięki temu jakiś potencjalny złodziej zobaczy, że no maszyna kilkukolorowa, jakiś poobdzierany bak, koła też niepomalowane, pewnie niewiele warta, więc może mnie to w jakiś sposób uratuje. Zobaczymy. Wczoraj załatwiłem wszystkie sprawy związane z dokumentacją. Wszystkie dokumenty już mam ogarnięte i przygotowany jestem do podróży pod tym względem. Przerejestrowałem motocykl na siebie, żeby moje dane były w dowodzie rejestracyjnym, żeby nie trzeba było pisać żadnych upoważnień. Poza tym zdecydowałem się, że motocykla nie sprzedaję, więc to jest najlepsza opcja, bo na pewno to nie będzie ostatnia podróż. Ubezpieczyłem go, wyrobiłem sobie zieloną kartę, bo jest wymagana do Albanii. Wyrobiłem prawo jazdy międzynarodowe, ale zmieniłem miejsce zameldowania i musiałem też wymienić swoje prawo jazdy to obecne, bo tam też są dane meldunku. I żeby się zgadzały z międzynarodowym, bo w bazie już jestem na innym adresie. No i trochę kasy wczoraj zostawiłem w urzędzie. Czasu też. Ale najważniejsze, że wszystko załatwione. Teraz tylko czekać i mam nadzieję, że i twardy dowód, i prawo jazdy zdążą mi wyrobić do 26 kwietnia. I 29 w poniedziałek z rana będę mógł wyjechać. Przed podróżą postanowiłem przeserwisować sobie układ hamulcowy, sprawdzić klocki i tłoczki i zaraz Wam pokażę, co odkryłem, bo hamulce to ważna rzecz w takiej podróży. W Albanii, w Czarnogórze jest mnóstwo gór, zakrętów, więc będą często używane. I zaraz Wam coś pokażę. Popatrzcie, w jakim stanie są tłoczki. Dobrze, że to sprawdziłem.
Masakra. No ale zaciski sobie przełożę od tej BM-ki na czas podróży. Dobrze, że mam tą drugą BM-kę. Ale mnie zawsze cieszy taki widok, jak kilka motocykli jest w garażu. Słońce świeci pięknie. Obspawałem, wyszlifowałem i wygląda to dobrze. Na pewno będzie trwalsze. Muszę teraz rozlutować te przewody i je wydłużyć, żeby kierunkowskazy mi zeszły tutaj na przedłużenie mocowania rejestracji. To będzie mocowanie na kierunkowskazy. Tutaj 3 cm z jednej, 3 cm z drugiej, zagnę i przyspawam tam do tego mocowania rejestracji.